Wczoraj puściłam filmik o tym, że Pedro przestał się do mnie odzywać. I tak siedziałam wtedy na tej plaży, mówiłam, że on przestał się do mnie odzywać, że sama jestem na plaży. No i taki to on uparciuch jest. Ale teraz, zobaczcie, <laughs> tu siedzi. <laughs> I już z powrotem odzywa się do mnie. Nie?
No.
No, ale był zły. Musiał przetrawić złość, nie?
Ale na chwilę był i my zawsze nie jesteśmy taki długo, taki.
No. My długo się na siebie nie gniewamy, więc wiecie. Ale no tak jak ktoś tam napisał właśnie w którymś komentarzu, że w związku też są potrzebne po prostu czasami, czy tam może ciche dni nie, bo ja nie lubię cichych dni. Pedro jest specem od cichych dni.
To zależy <laughs> kiedy.
Ja nie, ja raczej wykrzyczę. Ja jestem taka, że ja wykrzyczę, powiem, co mi leży. Nie lubię jakby cichych dni. No ale to mówię, to zależy od człowieka. <clears throat> Może dlatego pasujemy do siebie, nie?
No tak.
Że ja jestem taka, ty jesteś taki. Ale Pedro też trajkocze, nie?
No.
Też gadasz. Jak jesteś zły, to żyć nie dasz tym gadaniem swoim.
To też. No każdego, no. Każdego dziada, kiedy zły, nie?
<laughs> No. Ale już Pedrowi przeszło, także najważniejsze. Dzisiaj, powiem wam, jest dla nas ostatni dzień, nie?
No tak, ostatni dzień.
Ostatni dzień.
Musimy dużo takie różne rzeczy przygotować i jutro wychodzimy do Niemiec.
Tak, jutro będziemy jechać do Niemiec, ale wy oczywiście zobaczycie to w następnych filmikach, dlatego że oczywiście, tak jak już wiecie, nie zawsze te filmiki są takie od razu bieżące, bo <clears throat> zwyczajnie z internetem jest tak, że gdyby tak było, to byście pewnie zobaczyli dopiero następnego dnia, więc... A zresztą tyle się działo, że dużo rzeczy zostało nagranych, nie?
No tak.
No. No także chcieliśmy tyle powiedzieć, że już między nami jest zgoda, nie? No.
No na pewno.
Na zgodę buziak. <laughs> A teraz, moi kochani, zapraszam Was na filmik i zobaczcie, cóż takiego dalej działo się na naszym wyjeździe, na naszym pobycie w Polsce. Dzisiaj jadę do fryzjera, także potem Wam się pokażę w takiej już ładnej mojej fryzurce nowej. Właśnie będę szła do fryzjera, ale nie wiem, czy coś widzicie, bo ja Was kompletnie nie widzę i nie wiem, czy słyszycie, bo wieje wiatr. Dzisiaj jest taki wietrzny dzień, ale ciepły. No i potem Wam się pokażę, jak będę wyglądać.
Już jestem po fryzjerze, tak właśnie wyglądam. I od razu brwi też zrobione. Jak wam się podobam? Bo mi się bardzo podoba. Proszę bardzo, gdzie my tu dzisiaj jesteśmy? Znowu nad morzem?
Ja zawsze.
Ale muszę wam powiedzieć, że dość sporo ludzi dzisiaj tutaj tupcze. Kasia, Paulo, Pedro i ja też. Pedro, teraz mnie pokaż.
No. Idzie pani swoje nowsze włosy.
Pani idzie w nowy głos. W nowej fryzurze mojej.
Nowa fryzura. I też, jak mogę uważać, jest też nowe brwi.
Zauważę.
<laughs> No tak, to prawda.
Masz nowe.
O, dwie przylepione nowe brwi. Pofarbowane, wyczesane. Tak, dzisiaj mam wyczesane brwi, pofarbowane, przycięte, oskubane. I włosy mam pofarbowane i przycięte. I umyte.
No.
Także bardzo fajnie.
No, fajnie wygląda. I się cieszę teraz, jak mogę chodzić na plażę tutaj.
Spokój. Tak, idziemy w tamtą stronę. I chyba w ogóle tam jest koncert.
A, może
Także może się uda i będziemy jeszcze na koncercie się bawić.
następną imprezę.
<laughs> Następną imprezę będziemy mieli. Także być może będziecie na koncercie. A ja tu już słyszę, jak śpiewają. Nie? Słyszysz?
No.
Coraz bardziej. Pedro mi próbował powiedzieć, że to tam. Ale nie, to tutaj ja słyszę.
Zaraz.
Tu musi być gdzieś scena, ale fajnie. To jest piękna pogoda w ogóle. Znowu będę chodziła tutaj z lampą. Zobaczcie, przynajmniej sobie drogę oświetlam. Przecież co? A muzyka gra? Gra. Tutaj patrzę,
Oj,
gdzie tu się niesie ta muzyka.
ła, ale ślisko.
Skąd? Zobaczcie, tu jest tak fajnie. Pedro, możemy tu usiąść, chcesz? Pedro, gdzie ty jesteś? Gdzie jest ten mój husband? Chcesz tu usiąść? Ale fajnie tutaj jest, co?
Nie wiem, czy to...
Muzyka gra. <laughs> Paulo jaki zadowolony.
Nie wiem.
Pokaż, Paulo, jak tańczysz. <laughs> Bo tata już pokazał deszczową piosenkę z parasolem. Zobaczcie, jak muzyka. Morze wieczorową nocą. To co, Pedro? Chcesz tutaj iść?
Nie wiem, bo
Właśnie pożar jest. Tam pożar wybuchł. Nie wiem, co tam się pali, ale potężny pożar. Jest smród niesamowity, dym unosi się. Trzeba zamykać okno.
Dzień dobry kochani, tu Polka w Niemczech, w Gdańsku, gorącym, bo dzisiaj jest znowu gorąco. Cudownie, pięknie, ale w nocy, to znaczy nie w nocy, bo to było nad ranem, 4:50, wybuchł pożar, słuchajcie, tam, o, w tamtą stronę, o, w tamtą stronę dosłownie, tam kłęby dymu, zresztą zobaczycie teraz, bo ja nagrałam, także zaraz wam tutaj wstawię. Tam były kłęby dymu i Pedro mnie obudził i mówi: wstawaj, wstawaj, <laughs> pożar. I żeśmy próbowali znaleźć w ogóle jakieś informacje, nie? Od razu.
No tak.
Ale to był akurat ten moment, w którym ktoś zauważył pożar i zostało to zgłoszone. I ta straż właśnie tam się kierowała. No i co? I wybuchł pożar tak naprawdę już teraz wiemy, nie? Że budynek na Hallera, na ulicy Hallera właśnie ostatnie piętro, jakieś mieszkanie tam zaczęło płonąć i potem jeszcze przeniósł się po dachu tam dalej. No i ponoć, znaczy ponoć, już wiadomo, że 300 metrów kwadratowych dachu spłonęło.
No i tak naprawdę spał i <laughs> zaczynał słuchać cały czas straż.
No.
I jeden po drugi, po trzeci, myślał, to jest normalne, gdzie idę. I to było non-stop. I słuchał, jak był bliżej i zaczynał
Dym.
dym tam czuć. To spalenizny.
Spaleniznę czuć. No.
I myślał, jaki <laughs> tak można czuć, no to coś takiego poważnego. Może być nawet blisko, nie?
Mhm.
Myślał nawet, jaki był na tam, taki blisko nasz budynek są taki garaż od autobus.
Mhm. Dokładnie.
Myślał, był tam. I myślał, okej, muszę sprawdzić, co to jest, bo nawet może być tutaj jest bardzo blisko, bo koło nasz budynek.
Albo gdzieś u nas, no nie?
No.
Też tak myślę.
I poszedłem, pierwsze, co ja zrobiłem, ja poszedłem na nasz balkon i patrzyłem. I od razu widziałem tam bardzo długi ogień i to było bardzo daleko, ale było mogę widać ogień i dym.
Mhm. To nie było daleko, bo to było tam, Pedro. To było dosłownie tutaj, ten budynek tam.
No gdzieś tam. No.
Tam widać, bo ten dach, znaczy widać, nie widać go aż tak, ale to tam w tym rzędu, bo to było, to nie jest daleko od nas.
No.
To jest za tymi drzewami, widzisz?
No.
Jest taki budynek, to tam.
No to.
On stoi wzdłuż Hallera.
No gdzie to? I myślę, okej, to jest bardzo mocno, poważne.
Mhm.
I cały czas był tam straż i oczywiście widział, jak ona ładnie spał i obudziła Anę, mówiła: o nie, ogień, ogień. I ona prawie spadła tą łóżkę. <laughs> Szybko stał i zaczynał też pać.
No. No tak, bo słuchajcie, ten dym był taki okropny. Jak on się wdarł do nas do mieszkania, nie szło oddychać tego dymu. Mimo to, że nas dzieli, nie wiem ile tam jest od nas. Ulicą może to jest 1,5 kilometra od nas. Ale że to był ostatni, słuchajcie, dach i ten wysoki płomień i to wszystko szło tu do góry i my tu, nie?
No tak.
To wszystko na nas szło. Ten dym po prostu był skierowany tu na nas, na to nasze osiedle. Także nieciekawie. Także tak zaczynamy, moi kochani, dzisiejszy dzień. A dzisiaj co będzie, to się wszystko okaże. Na pewno będziemy na plaży.
No.
I jeszcze zabierzemy Was w jedno miejsce, bo chcemy coś zrobić fajnego.
A, no tak.
Tak, także witajcie i zapraszam Was na filmik. Moi kochani, jest tak cudownie. Tak się cieszymy się w ogóle z naszego pobytu, bo mamy tak cudowną pogodę.
Chyba pierwszy raz, kiedy był taki fajna pogoda cały czas, nie?
Mhm. Jeszcze nigdy właśnie tak pogody.
Jeszcze na końcu wakacji.
Końcówka, dokładnie. Końcówka wakacji, a po prostu pogoda jest jak na nasze życzenie, bo tak naprawdę właśnie z Kasią tutaj żeśmy rozmawiały, że się bałyśmy, że będziemy musiały chodzić w grubych ciuchach. W sumie nawet bałyśmy się, ale nie zabrałyśmy tych grubych ciuchów. A chodzimy cały czas właśnie w letnich ubraniach. Jest cieplutko, pogoda jest perfekcyjna, ładne niebo, wszystko jest, no marzenie. Jak dla nas, nie, Pedro?
No tak, i nawet teraz, ten czas, gdzie jesteśmy tutaj z Niemiec,
W Polsce,
z Polski, pogoda tutaj jest lepsza niż z Niemiec, no?
w Niemczech. Jak opuszczaliśmy Niemcy, to zostawiliśmy tam ładną pogodę. Przyjechaliśmy tu, przywieźliśmy pogodę z Niemiec tu do Gdańska, bo teraz w Niemczech mamy brzydką pogodę, także się cieszymy. Tak. Przywieźliśmy pogodę dla Gdańska. Kasia na rolkach jedzie z przodu. Dzisiaj jest piękny, piękny dzień. Znowu na plażę. Ale wiecie, jak jest taki piękny dzień, no to się idzie na plażę, nie, Pedro?
No tak.
Co by tu robić, jak nie iść? Jak nie właśnie iść na plażę?
Także mamy wielkie szczęście. Kasia na rolkach jedzie. O.
I tak naprawdę to jest moje ulubiony spacer.
No.
I tylko tam spacer od tam mieszkania do plaży dla mnie już załatwia wszystko jest wystarczająco.
Załatwia wszystko, nie?
Zawsze patrzę na tam budynek i na to wszystko, co się dzieje.
No właśnie.
I
Bo tutaj, zobaczcie, tutaj jest ten właśnie taki ładny budynek, piękny. A tu obok jest stary budynek.
tak są teraz na plaży. Są stare i nowoczesne.
Stare, nowe, na przemian, dokładnie. Tam macie takie osiedle właśnie starsze. Że tam z kolei po lewej stronie macie nowsze.
Nawet troszkę po włoszku, takie pranie tam na okna i na drugie okno koci patrzy tam na każdego.
Aha, tutaj no. Tam kotek ładnie.
I tak jest.
Tutaj z tyłu są następne. O, jak ktoś z Was by chciał kupić, to w tym bloku.
Też tak.
Już Wam pokazuję na samej górze.
Stać na piętro jest, może widok na plażę.
O, tutaj jest. Na sprzedaż. Ale chyba nie widać całego numeru. Czekajcie, pójdę z drugiej strony i pokażę Wam w całości numer. To teraz Wam jeszcze raz pokazuję. Tam chyba jest z boku, tak mi się wydaje, 660. O. Ale możecie sobie przeczytać. W każdym razie jest takie mieszkanko do sprzedaży nad morzem. Dzisiaj jest cudowny, cudowny dzień. Idziemy zobaczyć do basenu, chciałam <laughs> powiedzieć. Do wody idziemy zobaczyć. No. Także co? Chodźcie, sprawdzimy, jaka woda. Chodź, Kasia. O Jezu. Idziesz, Kasia? Idziemy zobaczyć, cóż tam ciekawego się dzieje, ale jest po prostu, zobaczcie, jakie niebo. W ogóle jak pięknie. No po prostu cudownie jest. A tu my idziemy zobaczyć, nie, Pedro? Ale ja i tak nie będę pływać, ale chociaż tylko zobaczę.
Stopy przynajmniej włóż.
Włożę stopy. Zanurzę swoje stopy do wody.
Jest piękna i czysta. Uuu, jaka zimna.
Ale fajna.
Tata, chodź.
Fajna.
Patrz, jakie czyste.
Trzymaj, Pedro. Ja też trochę.
Nie kilometr
Jak basen. Zobaczcie, ale cudownie. Ale cudownie jest naprawdę.
Ja nie wiem, co się stało. Jeszcze rok temu tutaj utonęłam prawie.
Urosłaś. Zobaczcie, tam jest żaglówka. Dzisiaj jest fajne, spokojne morze, ale już są alerty, więc dzisiaj ma się to wszystko zmienić.
Fajne.
Pedro, fajna woda, co?
No bardzo fajna, mi podoba.
No mi tak samo. Woda jest naprawdę świetna.
Bardzo mi podoba.
Po prostu jest jak w basenie. I ciepła, nie ma takich fal. Spokojna woda.
A podłoga jaka ładna.
No. Tutaj też piasek jest fajny. No, a tam motorówki pływają. Ale było cudownie w wodzie. Dzisiaj tak pierwszy raz weszłam głębiej <laughs> do wody i jestem naprawdę zadowolona, bo w tym roku woda jest naprawdę ciepła.
No tak, bo było kilka dni ciepło, a to woda się zrobiła ciepło.
Nie? No właśnie, woda kilka dni ciepła było, to od razu się woda też ciepła zrobiła. Także <laughs> Pedros tutaj siedzi. Także fajnie było dzisiaj, co?
No fajne było, tak mi podobało. Nawet takie zimno nie było. Myślałem, będzie zimno.
No właśnie. Ja też myślałam, że będzie zimniej, ale woda była perfekcyjna. No dobra, słuchajcie, teraz muszę się zabierać za składanie filmiku dla was.
Nawet na plaży pracuje.
Nawet na plaży dla was składam. I co? No i mam nadzieję, że dzisiaj się ukaże, a jak nie dzisiaj, to jutro. Bo nie wiem, czy się uda to złożyć. A nas znowu deszcz złapał. Nie wiem, czy widzicie, zaraz wam przekręcę, żebyście lepiej zobaczyli. O proszę, jak znowu pada. Zobaczcie. A tak było ładnie i cieplutko i się zmyło. No i niestety znowu nie mamy parasolek, nie Kasia?
Taka jest, tu jest sklep z parasolkami.
Ja już nie będę kupować następnej parasolki. Znowu deszcz. Idziemy. I teraz trochę przestało padać, ale ogólnie było tak pięknie na tej plaży, nie Pedro?
Fajne było słońce i takie nagle się zmieniło.
I się skończyło. <laughs> Nagle się skończyło i znowu deszcz. I mam mokre nogi. Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że te moje sandały perfekcyjne, bo nic się z nim nie stało, ale nie wiem, czy one drugą ulewę przetrwają. <laughs> To już w ogóle. Być może już teraz po tej ulewie
Za 2 euro były.
będzie po moich budkach, moich sandałach.
<laughs>
Chodź tu, ładnie.
Ta mama.
Już nagrywam.
No dobrze, bo... A gdzie klucz mam?
A, no to weź to, bo ja idę do galerii, no to...
Daj mi ten mały. Idę. Wychodzę na spotkanie z kumpelką, z koleżanką. Pa, husbando.
No to pa.
Pa, husbando.
Pa, pa.
A, pa, pa. Buziaki. Grzeczny bądź.
No.
<laughs> Pa.
Pa.
Właśnie wychodzę. Już koleżanka na mnie czeka. Właśnie tak się zastanawiałam, czy mam telefon. Przecież mam. No. Koleżanka już na mnie czeka, także razem gdzieś będziemy szły. A ja dzisiaj mam taką sukienkę różową. O. Wzięłam sobie jeszcze czarną bluzę. No i zobaczymy, jak to będzie.